Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z aktualizacji w Star Stable Online. A dzisiaj dodali no sporo. Ogólnie musiałam rozdzielić tę dzisiejszą aktualizację na dwa odcinki. Na odcinek z fabuły i z reszty. I, od, i zaczniemy od tego, że dodali yy, baz, bazar. Dodali majowy bazar w Star Stable. No, gdzie mam w sumie dodać? Dodali w grze bazar i są trzy rasy koni, które są w tym bazarze i są to kucyki islandzkie, Pasofino i kucyki Damur. I konie islandzkie, jak teraz widać, kosztują z dziewięćset pięćdziesięciu do czterystu siedemdziesięciu dziewięciu. A takie na przykład Pasofino kosztuje z dziewięćset pięćdziesięciu też do czterystu siedemdziesięciu dziewięciu. No i są tutaj wszystkie rasy, nie wszystkie. I na przykład takie, taki, nie wiem, taki ładny gniadoszek, taki kucyk, Damur jest najtańszy ze wszystkich, bo z osiemdziesięciu pięćdziesięciu kosztuje trzysta siedemdziesiąt pięć. I to są wszystkie konie z bazaru. A jeszcze są jakieś informacje. Strzelam, że ogólnie są w sklepie global-, globalnym ubrania z Szlaku Blasku. Niestety nie widzę tych ubrań z Szlaku Blasku. Nie wiem, co się stało, ale nie ma ubrań z Szlaku Blasku. I ogólnie teraz, i ogólnie jest informacja o kolejnej emeryturze koni, która właśnie nadejdzie i będą to Morgany, jak się nie mylę. I one odejdą drugiego lipca i po prostu no już ich nie będzie.
I to właśnie będzie Morgan drugiej generacji. I on odejdzie właśnie tego drugiego lipca. No i jak się go kupi, to będzie w waszej stajni. Nawet tak już odejdzie z gry. I dali Haflingery generacji drugiej do aplikacji Star Stable Horses. Konie te miały przejść na emeryturę na początku roku, ale wróciły. Powodem jest błąd, który wystąpił ostatnim razem. Uniemożliwił on graczom przeniesienie Haflingerów z aplikacji S S H do właściwej, do właściwej, właściwej gry. Zwierzęta pozostaną dostępne do drugiego lipca, by można je było nabyć. Oba konie znajdziesz w stodole klasyki, klasyki Marleya. Morgan kosztuje dwieście Starcoins, a Haflinger tyle samo, co w momencie przejścia na emeryturę, a więc trzysta Starcoins. Więc jest ciekawie i możemy sobie zobaczyć te Morgany. Ogólnie słyszałam, że one są teraz takie bezużyteczne, więc no, ciekawie. Mm, powiedzmy. Więc sobie pojedziemy do stodoły Marleya i zobaczymy. I ogólnie pierwszy film, który wrzucę, myślę, że to będzie fabuła, a drugi to będzie ten filmik, taki jakby no dodatkowy, bo ważniejsza jest ta raczej fabuła. I dla każdego to jest ważniejsza fabuła. No po prostu no mało kto interesuje się tym. O, dobra. To właśnie resztą jakiś bazar, no, który są co miesiąc w sumie. I no ma emerytura, Jezu, chciałam powiedzieć matura. <laughs> Emerytura koni, no która już, no która teraz się dużo, często zdarza. No i zobaczymy sobie te koniki. Czekaj, czy to są? One miały zniknąć? Są tylko trzy maści zostały? trzysta? One chyba miały wcześniej zniknąć. Czy S S O się z nami bawi w kulki?
I dwieście. Ej, może sobie kupię jednego. Wybierzmy sobie jednego. Którego sobie kupimy. Ej, ten jest ładny. Albo ten. Nie, ja mam szarucha. Dobra, biorę szarucha. Zmienię sobie jeszcze grzywę, która by mogła być naj-, najlepsza. Da, ta jest superaśna. I mam, będzie on, no, seniorem. I tu będzie może ogierek. To wygląda ogierkowato. I nazwiemy go Spider-Man. Spider-Man jeden. Y, S, B, I, Spider-Man. I kupujemy go. I wyślemy go do stajni, bo jeszcze mojego nie wytrenowałam. Okej. I to ogólnie wszystko. Oprócz tej fabuły jest wszystko z tej aktualizacji. Więc musiała, muszę się z wami pożegnać. Niestety. Oj. O, nie mogę wysunąć tego paska. O, dobra. To żegnam się z wami. Bye!